Hej, witajcie, z tej strony unuqer, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zdobyć darmową grę na Steam. E, jest to gra Thief Gold. E, będziemy potrzebowali Yopmaila, generator tożsamości, stronę, na której dostajemy klucz zniżkowy oraz sklep Amazon, na którym to kupimy. E, ja tutaj może zacznę sobie e, od losowego maila, którego stworzę teraz i zrobię konto na Amazonie. E, tu wpisujemy jeszcze raz, numer nie trzeba. E, no niech będzie jakoś tak, albo e, prościej. Mm, hasło wpiszę jakieś. No i dobra, mamy konto na Amazonie. I co dalej? Dalej e, będziemy potrzebowali mm, first name wpisać tutaj jakieś przypadkowe e, oraz nasz mail, te, też sa-, ten sam, mm, który będzie tutaj. Wpisujemy go, zaznaczamy tutaj, że potwierdzamy. E, i ten kod to jest właśnie ten tutaj. Mm, to jest kod nasz zniżkowy, który wpiszemy potem na Amazonie. Mm, dalej e, klikamy ten link, co tu jest. Jest to link do tej gry. Jak widzicie, tu jest to Thief Gold. E, klikamy Buy and Download, e, a następnie uzupełniamy tutaj, gdzie jest karta. I teraz uwaga, będzie potrzebny nam generator tożsamości. E, ważne, aby zaznaczyć tu Wielka Bryta-, e, Stany Zjednoczone, przepraszam. I generujemy tożsamość. Kopiujemy. E, następnie szukamy, e, wizy, czyli jest to nasza karta kredytowa, e, która jest tutaj. Mm, wklepujemy na Amazona. Jeszcze szukamy daty zakończenia naszej karty kredytowej, która jest poniżej. Jest to, e, piąty dwa tysiące piętnasty. I dajemy Add New Card. I teraz tak, full name wpisujemy, e, najlepiej to samo imię, co tu mamy. Adres kopiujemy to. E, drugi zostawia-, zostawiamy. Dalej dajemy miasto. E, region to będzie C A. Nie, nie pamiętam do której, od którego stanu to jest skrót. I zip code to będzie ten. I teraz tu zostawiamy United States. E, e, i telefon przepisujemy poniżej.
Powinno działać, no właśnie. I teraz tak, będąc na tej stronie, mm, mamy tutaj cenę tej gry, ale my wchodzimy w ten link, co tutaj był, e, kopiujemy to, wklejamy tutaj i dajemy gotowe. Mm, Jak widzicie, nasza gra teraz kosztuje zero złotych. E, dajemy complete, e, żeby zakończyć to. I nasza gra się nam, powiedzmy, robi. Czy tam kod. Dobra, i teraz w każdym razie e, wy tutaj będziecie mieli kod. Mm, Ja już go nie mam, ze względu na to, że już go zużyłem i jest tylko jeden kod na e, komputer. Mm, W każdym razie tutaj będzie kod, który wpisujecie na Steama. E, wchodzicie w, dokładnie w zakładkę e, gry i aktywuj produkt na Steam i tam przepisujecie ten kod, bądź kopiujecie. E, no i to tyle w sumie z tego poradnika. Myślę, że wam się podobał. Mm, No ja jestem unuqer, dzięki za oglądnięcie, pozdrawiam was i cześć.